On zawsze przyjeżdża na imieniny do mojej mamy albo mojego taty.
Zastanowię się najpierw, co bym chciała zrobić.
To przyjeżdża bardzo wcześnie rano. To wówczas brałyśmy taki kiedyś za czasów naszego dzieciństwa, to były takie serwetkę
Wysłuchałaś teraz?
Zaśpiewam piosenkę jedną.
wyszywałam dla mamy.
No już,
To był ten prezent.
Na konkurs, który wymyśliłam.
więcej.
I tak naprawdę to wyszyłam
Piosenkę, którą
No coś
kilka imion
wymyśliłam na konkurs.
tak, o co chodzi?
Piosenkę wymyśliłaś na konkurs?
Co jest?
Śpiewać.
No to zaśpiewaj.
Nie.
No to nie musimy nigdzie iść.
Przy takim wyszywaniu to w sam raz.
Nie musimy iść na tę kraszerę. Idziemy
To chodź, bo zaraz się poplączę. Chodź, położymy tutaj, bo poplączemy, wiesz?
Możesz pędzić.
Dziwna jest tu teraz atmosfera, bo jak są te roboty, nie?
Tutaj?
Panowie pracują, my też.
Panowie z budowy dzisiaj byli.
O Boże.
Jakieś piękne słowo, piękne życzenie dla siebie. Tu trzeba wyszyć.
Święty spokój.
Tak, nie, ja mam przecież.
Najważniejsze.
Najważniejsze.
Ja też. Zaraz. Ale mi się nitka kończy.
Zrobiliśmy piknik na Jana Pawła.
A nitka czerwona będzie, jest.
Piękna sprawa.
Co ty tam masz? Aha.
Najważniejsze słowo.
Ale chyba najwięcej jest miłości.
Można by dopisać własnej, ale chyba lepiej zostawić przy ogólnym.
Nie, ale to...
Życzę sobie.
Tak.
Bo nie wiadomo, jak to się ułoży.
No tak, bo to jest dla siebie.
Tak. Ja motto swoje wpisałam. To jest dobre.
Wyszyjesz. Czemu? Nie.
Tak, nie, coś może no.
Własny styl szycia. Ja miałam Ja tu własny styl
Każdy go ma.
Ma być własny styl, czy nie własny?
szycia. I wyszło, jest czytelne.
Własny.
Ja nie wiem. Nie, to nie w tą stronę.
Nożyczki.
Mamy wosk?
Co?
Wosk?
A po co wosk?
To nitki. Dziadek mnie uczył, dziadek jest synem krawca.
A, super.
A, to kiedyś tak szyli.
Stary warszawski krawiec.
Tak mi się udało.
Aparatem zdjęcia i tak nawet jakbym chciał, to bym nie zrobił, a poza tym kto by chciał cię fotografować?
Ale ja nie przeszłam do XXI wieku, bo ja go nie lubię.
Ja, proszę panią, jestem urodzony w złych czasach. I was born in the wrong era.
Może ja też w złych, ja wiem. Przeżyłam wojnę przecież. Na gruzy Starego Miasta chodziłam na wagary, a potem go odbudowywałam jako architekt. Ja mam dużo za sobą.
To z zawodu jest pani architektem?
Tak.
To tak jak ja.
Ja chciałam zdawać na prawo, to powiedzieli, co na prawo nie. Dzieci tych powstańców gruz wywozić z Warszawy. To ja wam pokażę. Przyniosłam papier na Politechnikę Tak wyszło i dobrze, bo nieraz bym siedziała na Rakowieckiej, bo ja byłam z tych, co mieli własne zdanie.
Godzina. Dziękujemy ślicznie za możliwość bycia częścią projektu.
My też za miłą rozmowę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Oj, mi też ten... O, udało się.
Różnych fajnych ludzi się tu spotyka przy tym obrusie.
Może o to właśnie chodzi?
No.